Siemanko, tutaj Filgan, zapraszam do przeglądu czołgu M10 RBFM, który jest nagrodą za minimaraton D-Day, który jest z okazji ataku inwazji na Normandię. Więc tak, mamy tutaj dzisiaj jest 10. dzień właśnie jego, każdy chyba wie, o co chodzi. Dzisiaj właśnie otrzymaliśmy ten czołg, każdy ma do niego dostęp. Za 4 dni, raz, dwa, trzy, 4, tak, będziemy mieć specjalny kamuflaż. Ale mniejsza o misjach, chodzi o czołg głównie, więc zaczynamy. Osobiście zagrałem tym czołgiem 18 bitewek i bardzo mi przypadł do gustu, ponieważ ma naprawdę przyjemny kamuflaż. Działo jest bardzo przyjemne, celne i szybkostrzelne. Jego celność wynosi 0,37, tak? No, może na papierze nie jest aż tak dobrze, ale w grze naprawdę rzadko sypie kalafiorki mi. I tak, co do zestawu, jaki na nim wożę, co ja uważam. Na pewno dosyłacz jest obowiązkowy, no bo ma 2,68 z dosyłaczem i załogą na 100%, bez B. Bije dopiero później będę robił, ale wiem, że da się maksymalnie zejść około 2,54 bez obligacji. Więc bardzo przyjemnie. I do tego ja preferuję lornetę polową, ponieważ ma więcej zasięgu widzenia od optyki oraz używam siatki maskującej, dlatego że optyka załącza się dopiero jak stoimy 3 sekundy, tak samo jak siatka. 3 czy 5 sekund, jakoś tak. I uważam, że to jest fajna opcja, dlatego że jeżeli optykę zamontuję, no to mam mniejsze, a i tak stoję, a stoję w krzakach, bo jest to czołg, którym się gra na pewno za krzaka. Tak jak T67. To jest praktycznie to samo, tylko że to ma troszeczkę lepszy pancerz, minimalnie, aczkolwiek i tak to nic nie dinga, tak samo jak wszystkie inne takie tedeki. Dingnięcie to jest rzadkość. Co jeszcze chciałem powiedzieć na ten temat? To tak, jeszcze najlepiej za krzaka, ładnie sobie strzelać i po prostu bić z ukrycia niewyświetlonym. Jeżeli mamy wyciąg robić, to też i tak, jeżeli samemu jest się na 3-4 czołgi, takim czołgiem, który nie odbija, no to wiadomo, jedziemy do tyłu gdzieś, chowamy się za krzakiem, czekamy, spotujemy, za krzaka strzelamy, żeby nas nie wykryli, jedziemy dalej, żeby jak najdłużej przeżyć.
Z siatką i z kamuflażem u każdego załoganta oprócz dowódcy, u którego się jeszcze robi, mam maskowanie stacjonarnie 50%, a po strzale 13%. Uważam, że to jest bardzo dobry kamuflaż. Jeżeli połączymy to z ustawieniem się za krzakiem 15 metrów, to naprawdę strzelałem, robiłem nawet po 1500 obrażeń i jeszcze mnie nie zdążyli wyspotować, więc uważam, że kamuflaż jest naprawdę przyjemny. W czasie ruchu 22% też całkiem spoko, zasięg widzenia 472 z lornetą, bez lornety 390 coś jest dokładniej. Zasięg sygnału też przyjemny 438, naprawdę daje radę, 13,5 mocy na tonę, maksymalnie 48 do przodu, do tyłu 12. Minusem tego czołgu na pewno jest to, że on jest ciężki, ta moc na tonę jest niezbyt wysoka, aczkolwiek osiąga swoje 48 km na godzinę, ponieważ on na początku ma problem ruszyć, tak jakby, ale później czuć, że już zaczyna jechać i fajnie jedzie. Kolejną rzeczą, mega zaletą według mnie jest minus 10 stopni opuszczania działa. Jest naprawdę to super depresja. 30 do góry. Penetracja 130 ze spokojem daje radę na piątki, szóstki, nawet na siódemki niektóre. Aczkolwiek złote pociski, które mają 170 penetracji, naprawdę robią robotę, jeżeli będzie taka potrzeba. Średnio 115 obrażeń, zazwyczaj na nim losuje powyżej średnią lub równo. Kolejna rzecz to perki. Ja preferuję na takich czołgach, które nie mają, mają dobre w miarę camo podstawowo, bazowo już. To ja uważam, że najlepiej żarówkę na dowódcy i kamuflaż. Następnie dodajemy sobie kamuflaż na dowódcy, żeby się wyrównało, a reszcie dajemy perki klasowe, takie jak to uważa. Ja stwierdziłem, że będzie spoko wyznaczony cel, ponieważ kampimy trochę tym czołgiem jednak. To jak wyspotujemy i strzelamy, to 2 sekundy dłużej. 2 sekundy to jest nasze praktycznie całe przeładowanie, bez połówki. Prawie całe przeładowanie. To jest 2 sekundy, które nam to dodaje. Myślę, że to jest fajna sprawa, bo można kogoś dobić. Kolejna rzecz to jest hamowanie sprzęgłem. On ma wieżę, co prawda, ale jednak uważam, że to jest całkiem spoko, bo zawsze można szybko się odwrócić, szybko cofnąć, coś wykombinować w razie potrzeby, zawsze szybciej. Kolejna rzecz, chyba rozeznanie, tak? Rozeznanie w sytuacji. No to jak wiadomo, ślepe czołgi to są niszczary, więc warto zawsze coś tam dodać od siebie. Lorneta plus to, jak się to wymaksuje, to naprawdę zrobi to robotę.
Też powyżej tych 400, chyba 35 metrów, jak dobrze pamiętam, no to mimo że nie wykryjemy dalej przeciwnika, to jak mamy więcej zasięgu widzenia, no to będziemy później wykryci, bo kontrujemy to jakby przeciwnego spotera, który chce nas wykryć, to im więcej, to tym albo my szybciej wykryjemy, albo później nas wykryją. I na ładowniczym mam bezpieczne magazynowanie, ponieważ czołgi często lubią wybuchać. Ten jeszcze nie wiem, jeszcze ani razu nie wybuchłem, ale myślę, że to jest jeden z najlepszych perków, który na nim klasowy może być. Następnie jakaś bija i później to tam się zobaczy. No to tak, wszystko powiedziałem, 360 punktów wytrzymałości ma, no to nie ma co czekać, lecimy bitewkę. Jest to oczywiście piąty tier. Też całkiem przyjemnie zarabia, ponieważ myślałem, że piątka jak piątka, no to super nie będzie zarabiać, ale jednak się bardzo miło zdziwiłem, bo na bitwie wygranej, gdzie miałem niecały 1000 damage'a, no to zarobiłem 30 tysięcy. Więc bardzo się przyjemnie zdziwiłem. Mam nadzieję, że polosuję jakoś tak fajnie, max szósteczki. A jak nie, no to i tak sobie jakoś poradzimy, no bo jak można by inaczej, tak. Musimy coś zrobić, nie ma co robić słabej bitwy na odcinku. Teraz coś tak długo będzie losować pewnie, ale tak, dzisiaj tak cały dzień na tych piątkach, bo dużo osób chce sprawdzić sobie ten czołg. Też przez te pierwsze jeszcze 3-4 dni, max 4, myślę, że 2-3 dni bardziej. Będzie dużo ich, ale później już tak mniej. No i oczywiście jest to kopia amerykańskiego Wolverine'a, M10 Wolverine, tylko że troszeczkę zmieniona, bo też ma jakieś delikatne różnice. No długo, długo szuka, ale chyba już powinno za momencik znaleźć. Miejmy taką nadzieję. W międzyczasie jeszcze powiem, że jeżeli ktoś szuka klanu lub nie ma z kim grać, to zapraszamy do klanu Armia Szalonych Pomidorów. Wymagania to jedna szóstka, jeżeli ktoś chce, to piszcie w komentarzu lub do mnie na grze na nick filgan123. A tymczasem musimy wygrać bitewkę. Losowanie, jak widać, jest bardzo przyjemne. Na czwóreczki nawet nas rzuciło. No i oczywiście no trochę tych M10 jest. 2, 2, 4, 6, 5, więc tak standardowo tak każda bitwa jak nie, ewentualnie czasami jest o jedną, dwie mniej.
Myślę, że tutaj na prawo sobie pojedziemy. Najpierw się coś przykampi, później coś się ruszy dalej. Jeżeli nasza drużyna nie da rady, no to będziemy się wracać, a jak da, no to będziemy puszować dalej. Niestety jadą z nami tylko dwa czołgi, Wolverine i M10, aczkolwiek przez ten DPM, jaki to daje, no to myślę, że powinniśmy sobie poradzić. Niestety rzadkością jest właśnie to, żeby nas coś nie przebiło, aczkolwiek trafiają się takie rzeczy, takie sytuacje, jak dostajemy w jarzmo działa, czy może gdzieś tak pod dużym kątem i wtedy w nas nie trafią, ale to jest naprawdę rzadkość. I o właśnie tam PZ2J, PZ3J, sorka, już jedzie. Wolverine powinien nam spotnąć ładnie. M10 obita i teraz my tutaj sobie podjedziemy i miejmy nadzieję, że będą wyjeżdżać troszeczkę. Też skupia czołg bardzo przyjemnie. Jak widać, co do mobilności też nie jest jakaś słaba. Oj, niestety nasz team troszeczkę dostaje w plecy. Już 0,4. A ze względu na to, że jesteśmy papierowi, to tak średnio też raszować, ale delikatnie to popchniemy do przodu. Prosimy o pomoc, może pojadą z nami. Miejmy nadzieję. A jak nie, no to będziemy próbować obijać jakoś delikatnie i wyjeżdżać. Też trzeba się postarać, żeby nie zrobić przypału tutaj i nie paść na samym początku bitwy. Jak widać, 110 losowanie, no są w okolicy na pewno, są w okolicy średnich obrażeń. O, tutaj trzeba się nawet, musimy się pośpieszyć troszeczkę, bo już tam nasi sojusznicy, o, czwarty tier się dignął, PZ2J. Ale on akurat nie ma zbyt dobrego działa, chyba PZ3J czy sorka. Tak jakoś mi się myli. Miejmy nadzieję, że tutaj nas nie wyciągnie pod jakiś... Oj, kalefiorek. Z mojej winy oczywiście. Oj, już. O, P26. I od IKV w plecki. Też nie wiem jakim cudem Ding Dong, ale przez te moje 20 bitew, które zagrałem niecałe, no to nie miałem aż tak dużo odbitych pocisków, jak w tej bitwie po prostu.
O, już tam nam na bazę wjeżdżają, więc trzeba jak najszybciej się cofnąć. Też myślę, że najlepiej będzie tędy się cofnąć w to miejsce i z tej pułapeczki sobie spotniemy dzięki lornecie. To nam też dużą przewagę daje. I nasi też, to naszym spotniemy. Powinno jakoś to wyjść. Miejmy nadzieję, że to wygramy. A jak nie, no to nie, najwyżej. Tutaj chyba przestrzał delikatny będzie. Nie, jednak nie. Myślę, że nasi sojusznicy sobie poradzą tutaj w obronie, aczkolwiek zostało nas mało. 5. A Matildy już powoli zmierzają w naszym kierunku, naszej bazy. Wolverine chyba się boi wychylić, nie widzi za bardzo przeciwników. Więc już nadjeżdżamy. Spróbujemy podświetlić. No, nie wygląda to ciekawie. Na pewno bitwa wygląda bardzo niefajnie, ale kończymy ogryzki, które trzymały kapa oczywiście. No i już tylko jedna osoba na kapie została. No i niestety, no gdybym się wcześniej obrócił na tego Luchsa, no na pewno by to wyszło lepiej niż to wyszło. Nie było to zbyt ciekawe, ale na pewno fajna szybkostrzelność tego działa. Może bitwa nie była jakaś super. Zostajemy do końca, może jeszcze ta Matilda to jakoś wyciągnie. Niby parę ogryzków jest. Aczkolwiek no nie fajnie, też trochę kalfiorków, ale pokazałem magiczny pancerz tego czołgu. Jakimś cudem podbijał. Nie wiem, jak to się stało, no ale się stało. I bardzo fajnie też. Z penetracją, jak widać, nie było żadnego problemu, wszystko przebijałem. No i tak, 4 fragi zrobione, bo ogryzki były dobijane. Niestety mało damage'a, ale to dlatego, że właśnie starałem się dobić ogryzki, żeby zbić kapa i żebyśmy mieli szansę, no ale niestety no nie wyszło, bo zepsułem. O, przy okazji nagroda zdobyta. O, do Mausa. Plus 7%, no to super. Tylko że akurat nie będę go robić.
I co do zarobków, o tutaj top 4 damage, to i tak nie było aż tak źle jak na to jak poszło. Jak widać 11 tysięcy na czysto, bez problemu. Na przegranej nawet da się zarobić jakieś drobne sumki kosztem takiego czegoś, że no, żeby ten pojazd zdobyć, nie było nic ciężkiego. Cały czas go możemy zdobyć jeszcze przez 3 dni, czy 4 tam były, nie pamiętam. Chyba 4 dni. Do końca, dopóki ten kamuflaż jest do zdobycia. Aż do dnia 14 możemy cały czas wszystkie misje w ciągu jednego dnia zrobić, jeżeli ktoś byłby na tyle odważny i by dał radę tyle misji zrobić naraz. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie i jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem najlepiej. Dlatego, że jeżeli będzie dzwoneczek, to dostaniecie powiadomienie, jeśli nie, no to możecie nie dostać go. Czasami się dostaje, czasami nie. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś chce do klanu ASP Armia Szalonych Pomidorów, no to zapraszam. Piszcie na grze do filgan123 i siemanko. Do usłyszenia w następnych filmikach. Cześć.